Piątek, szesnastego lutego, teledziennik Tomasz Giska. Witam Państwa. Rozpoczynamy od skrótu najważniejszych wydarzeń dzisiejszego dnia. Załoga radomskiego oddziału P K S głosowała dzisiaj w referendum dotyczącym odwołania dyrektora przedsiębiorstwa. Adam Gwara, pełnomocnik do spraw osób niepełnosprawnych przy Ministerstwie Pracy, spotkał się w Radomiu z przedstawicielami zakładów pracy chronionej. Czy popierasz Radę Pracowniczą we wniosku o odwołanie dyrektora? Na takie pytanie odpowiadali dzisiaj pracownicy radomskiego oddziału P K S. Referendum zorganizowały związki zawodowe.
Spór w radomskim P K S-ie trwa od połowy ubiegłego roku. Rada Pracownicza kilkakrotnie kierowała do Ministerstwa Transportu wnioski o odwołanie dyrektora Zbigniewa Kucharskiego. Minister dotychczas nie podjął decyzji, zaznacza jednak w swoich odpowiedziach, iż nie widzi podstaw do odwołania dyrektora. Związki zawodowe działające w radomskim P K S-ie zorganizowały referendum, w którym załoga opowie się, czy popiera Radę Pracowniczą, inaczej mówiąc, czy chce odwołania Zbigniewa Kucharskiego z zajmowanego stanowiska. W przypadku odpowiedzi pozytywnej oraz braku reakcji ze strony ministerstwa, związkowcy zapowiadają strajk.
Jeżeli załoga wypowie się za strajkiem, to wzory są. W Zamościu był taki strajk, trzeba było bardzo ostrych, drastycznych pociągnięć ze strony organizatorów strajku, komitetu strajkowego, żeby minister ustąpił. Ja myślę, że jeżeli załoga jest zdeterminowana i zdecydowana, żeby dyrektora usunąć, żeby żądać jego odwołania, to będzie na tyle zdeterminowana, żeby przeprowadzić akcję protestacyjną, która uświadomi wreszcie ministrowi, że to nie są przelewki.
Nieoficjalnie dowiedzieliśmy się, że przedstawiciele związków działających w przedsiębiorstwie uważają strajk za ostateczność, optują raczej za innymi formami protestu. Podobnego zdania jest dyrektor Kucharski, który zaznacza, że jest gotów do podjęcia rozmów, które miałyby zakończyć się wypracowaniem kompromisu.
Strajk dla radomskiego oddziału P K S u jest y, najgorszą z możliwych dróg. Nie jest to tylko sprawa przedsiębiorstwa samego, jego funkcji, płynności finansowej, ale przede wszystkim jest to również y, uciążliwość dla pasażerów, utraty wiarygodności na rynku przewozowym. A więc jest to, jeszcze raz podkreślam, pomijając inne aspekty, najgorsze, co, co mogłoby stać się w tym przedsiębiorstwie.
Dyrektor Kucharski dodał, że ze zorganizowaniem referendum związki powinny poczekać do czasu rozstrzygnięcia przez sąd rejestracyjny sprawy ważności wyborów do Rady Pracowniczej. Również prokuratura rejonowa, która na wniosek zarządu regionu N S Z Z Solidarność Ziemia Radomska wszczęła postępowanie w sprawie zarzutów dotyczących niegospodarności dyrektora, nie wydała jeszcze opinii.
Adam Gwara, pełnomocnik do spraw osób niepełnosprawnych przy Ministerstwie Pracy, spotkał się dziś z przedstawicielami zakładów pracy chronionej. Rozmawiano o problemach środowiska oraz o projekcie nowej ustawy o zatrudnieniu i rehabilitacji zawodowej osób niepełnosprawnych.
Projekt nowej ustawy zakłada nie tylko ulgi podatkowe przy zatrudnianiu osób niepełnosprawnych, ale także powołanie specjalnych zespołów, które pełnić będą rolę doradczą przy podejmowaniu decyzji dotyczących środowiska osób niepełnosprawnych. Powołana zostanie również Rada Konsultacyjna. Od dawna osoby niepełnosprawne domagały się, aby ich opinie brano pod uwagę. Minister Gwara stwierdził, że jeśli zajdzie potrzeba organizowania szkoleń, to pieniądze na ten cel na pewno się znajdą. Według nowej ustawy zakłady pracy chronionej, czyli te, które zatrudniają osoby niepełnosprawne, nadal mogą liczyć na dofinansowanie oraz obniżenie o pięć procent składek ubezpieczeniowych. Zakłady te muszą jednak spełniać określone warunki, by móc zatrudnić takie osoby. Należy dodać, że w Polsce jest tysiąc czterysta zakładów, w których zatrudnionych jest pięć procent osób niepełnosprawnych.
Wojewódzkie Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej w Radomiu poinformowało Radomskie Spółdzielnie Mieszkaniowe o tragicznej sytuacji w posiadanych zapasach opału. W P E C będzie wstrzymywał dostawy ciepłej wody oraz ograniczy dostawy centralnego ogrzewania przez zmniejszenie temperatury najbardziej zadłużonym spółdzielniom. Po opublikowaniu przez Wojewódzkie Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej danych o stanie zapasów opału spółdzielnie mieszkaniowe wystąpiły z apelem do swoich członków o uregulowanie zaległości czynszowych. W przeciwnym razie miliardowe zadłużenie wobec W P E C u doprowadzi do odcięcia energii cieplnej spółdzielniom mieszkaniowym. Może to dotknąć również tych mieszkańców, którzy wywiązują się regularnie ze swych powinności, gdyż nie ma takich możliwości technicznych odcięcia dopływu mediów tylko niepłacącym czynszów. Jak twierdzą przedstawiciele spółdzielni mieszkaniowych, każda z nich prowadzi określone działania wobec członków uchylających się od płacenia należności. Zdaniem zarządów tragizm sytuacji, w jakiej znajdują się spółdzielnie mieszkaniowe i Wojewódzkie Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej, powinien uzmysłowić członkom zalegającym z czynszami zagrożenia, jakie stają przed wszystkimi spółdzielcami. Uroczystości religijne związane z nawiedzeniem figury Matki Bożej Fatimskiej rozpoczęły się dzisiaj w Radomiu.
Seminarium
Uroczystości rozpoczęły się w Wyższym Seminarium Duchownym, gdzie powitano pielgrzymującą figurę Matki Bożej Fatimskiej.
zawierzy teraz całą naszą wspólnotę.
Na progu radomskiego seminaryjnego domu pragnę wyrazić naszą wdzięczność i radość wobec Boga za to, że jest z nami Matka Pana.
Biskup ordynariusz Edward Materski udzielił błogosławieństwa wiernym naszej diecezji i powierzył ich opiece Matki Bożej. Następnie uroczysta procesja przeszła pod kościół pod wezwaniem świętej Teresy. Figura Matki Bożej Fatimskiej zostanie dziś przewieziona do kilku radomskich kościołów, gdzie odprawione będą krótkie nabożeństwa. Całonocne, całonocne uroczystości będą się odbywały w radomskiej katedrze.
Polski Związek Motorowy wespół z Totalizatorem Sportowym sfinansuje część prac przy rozbudowie radomskiego kartodromu. Umożliwi to organizowanie w naszym mieście zawodów motorowych o randze międzynarodowej.
Dziedziną aktywności
Przebywający w Radomiu z wizytą prezes Polskiego Związku Motorowego Andrzej Witkowski pozytywnie ocenił ubiegłoroczną działalność Automobil Klubu Radomskiego.
przypadkach przyczynił się, że zdarzyć akurat kartodrom
W spotkaniu z wicewojewodą Zbigniewem Gołąbkiem przedstawił propozycję wspólnego szukania nowych obszarów działalności gospodarczej Automobil Klubu.
znaleziony pieniążki Zachód. I niestety może premier obieca w swoim pierwszym expose pod ustawy bezpieczeństwa stwierdza zarządu na temat w obrębie polskich dróg motorów będzie losowy ruch na torowym wypadku właśnie ma powód niewłaściwy pierwszy popełniony.
Prezes Witkowski poparł również projekt rozbudowy kartodromu, przewidujący między innymi wydłużenie toru wyścigowego do tysiąca metrów. Umożliwiłoby to rozgrywanie w Radomiu zawodów motorowych rangi europejskiej.
Ja myślę, że to można podzielić na
W bieżącym roku kalendarz startów ogólnopolskich przewiduje zorganizowanie przez Automobil Klub Radomski dwunastu imprez, między innymi eliminacji motocyklowych Mistrzostw Polski, finału mistrzostw kartingowych w kategorii młodzik oraz cieszących się dużą popularnością pokazów cyklotrialu.
akceptacji ogólnoświatowej. Myślę, że to bardzo wykorzystujemy, prośbą akceptacji, zdobyć szansę, aby w naszym mieście zyskał akceptację finału zielonych Mistrzostw Świata na Rondzie w Bydgoszczy.
Pełnomocnik do spraw referendum uwłaszczeniowego będzie dyżurował osiemnastego lutego w siedzibie Zarządu Regionu N S Z Z Solidarność Ziemia Radomska w godzinach od dziewiątej do dwudziestej. Informacje będą również udzielane telefonicznie pod numerem dwieście trzydzieści osiem zero cztery. dwudziestego trzeciego lutego w sali koncertowej Urzędu Wojewódzkiego o godzinie osiemnastej odbędzie się recital fortepianowy Magdaleny Lisak, laureatki trzynastego konkursu Chopinowskiego. Bilety do nabycia w siedzibie Towarzystwa Muzycznego przy ulicy Waryńskiego dwa w Szkole Muzycznej. Wiadomości sportowe, Piotr Szpędałowicz.
Witam Państwa. Sportowym wydarzeniem numer jeden w Radomiu podczas najbliższego weekendu będzie finał rozgrywek halowej Superligi Piłkarskiej organizowanych pod patronatem Dziennika Radomskiego, Radia Kielce i Telewizji Dami. W sobotę w hali Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji rywalizować będzie osiem najlepszych w rundzie podstawowej drużyn, po cztery z grupy amatorskiej i zawodowej. W spotkaniach półfinałowych, których inaugurację zaplanowano na godzinę piętnastą, zmierzą się handlowcy z ochroniarzami i nauczyciele z sędziami piłkarskimi oraz Mada z Nowargrafem i Garbek z zespołem Twój Stary. Zwycięzcy utworzą pary finałowe, pokonani zagrają o trzecie miejsca. Bezpośrednio po zakończeniu ostatniego spotkania odbędzie się uroczystość nagrodzenia najlepszych uczestników rozgrywek. Najskuteczniejszy strzelec amatorskiej grupy Superligi otrzyma pamiątkowy puchar ufundowany przez Telewizję Dami.
Załoga radomskiego oddziału P K S głosowała dzisiaj w referendum dotyczącym odwołania dyrektora przedsiębiorstwa. Adam Gwara, pełnomocnik do spraw osób niepełnosprawnych przy Ministerstwie Pracy, spotkał się w Radomiu z przedstawicielami zakładów pracy chronionej. Skrótem wiadomości zakończyliśmy dzisiejsze wydanie Teledziennika. Zapraszam Państwa na jutro. Dziękuję za uwagę. Dobranoc.